Didn't even get to cross.
Hej, cześć, witajcie moi kochani widzowie, z tej strony TaksiZRT, witam was w kolejnym odcineczku serii Zagrajmy razem w Shakes and Fidget. Lekka popita być musi, słuchajcie, znane moje powiedzenie, no i dzisiaj zaczynamy. Zaczynamy, słuchajcie, e, z nowy etap. Dlaczego nowy etap? Słuchajcie, ponieważ już jutro kończy mi się o dziesiątej rano mikstura żywotności, czyli dzisiaj po raz ostatni atakujemy coś e, z tą żywotnością, słuchajcie. No dobrze, na początku zaatakujmy sobie diabelstwo. Wczoraj nie atakowałem, e, ponieważ słuchajcie, cały dzień byłem zabiegany, byłem w Kętrzynie, dwieście kilometrów od Białegostoku. Niestety nie, nie miałem kiedy wejść na tego Shakesa. E, mówi się trudno, jeden dzień stracę, kolejny, no już mi tam nie zaszkodzi. No dobrze, nie zabrałem jej wcale tak dużo H P, bo tylko trzynaście procent, trzynaście pechowa liczba, to coś, co, to o czym świadczy, tak? Yy, no dobra, a ja bym sobie co, coś wymienił? Chyba bym sobie coś wymienił, ja bym to wymienił już, bo to już jest troszeczkę za słabe. No ale dobra, najpierw gabinet magii, jeszcze szczęście to już nie będzie nam potrzebne. Jest jakaś tam zręczność dobra, ale i tak mam dobrą. Ehm, no cóż, e, słuchajcie, mamy dziewięć milionów kasy, ponieważ teraz jest tydzień Golda. E, a na tygodniu Golda wiadomo, troszeczkę jest po prostu łatwiej i lepiej. E, dobra, teraz tak, inteligencja, nie, mm. Dobra, no teraz w sumie możemy sobie odświeżyć zbrojownię. Zbrojownię, a tutaj siła, niestety wszystko ma swoje wady, zalety. Tak to bywa w życiu, okej, to mogę wziąć, ponieważ, ponieważ no daje mi dwadzieścia tej wytrzymałości, a to jednak jest całkiem dużo. Możemy teraz sobie prześmigać do szczwanej i właśnie, wymienić sobie w ten sposób. E, a właśnie, jeszcze trzeba im poziom, jeszcze poziomki im porozdawać ziomkom. Ale kurczę, dzisiaj przeinwestuję. Jak widzicie, przeinwestowałem troszeczkę w inteligencję i siłę, żeby było tej odporności troszeczkę. No mam jej teraz po tysiąc czterysta. E, wydaje mi się, że, że to całkiem spoko wynik. E, tylko zobaczę sobie jakiegoś e, na górze. Gościu nie daje sporo. Po tysiąc sto ma tysiąc... No tak jak mówię, słuchajcie, no wystarczy mi tyle, ile mam. Tak mi się przynajmniej wydaje, już więcej nie będę w to inwestował. E, to się po prostu nie opłaca. No dobra, otwierzymy sobie jeszcze nowy towarek w gabinecie. No i tutaj jak widzicie, no też raczej kiepsko. E, bieda bym powiedział, ostra. E, bieda jak e, Rychu Peja. E, tutaj siadło wszystko czysto, pięknie. E, wymieniłbym tylko e, paseczek na razie. A maguś, co ma maguś? Znaczy wojownik nasz. Yy, Woj, kurczę, tutaj zaopatrzony. Dobra, wszyscy są tak naprawdę zaopatrzeni w miarę i z tego się bardzo cieszę. Dobra, to, to, to w sumie możemy sprzedać. Wbijemy sobie do gildii. A właśnie, portal gildyjny, słuchajcie, wdzieramy się tam na masażystę, który ma dwadzieścia, pięćset, pięćset dwa miliony H P. Dobra, zobaczymy, czy uda nam się zjechać poniżej pięciuset. Myślę, że tak, że poniżej pięciuset na luzie do-, dolecimy do tego wyniku. Właściwie już, no, no, jeszcze unikam tak fajnie, żebym tak unikał na lochach, to by było super, no ja bym się ucieszył. E, dobra, jest czterysta dziewięćdziesiąt siedem milionów, ale, ale to jeszcze nie koniec. Jest czterysta dziewięćdziesiąt pięć. I jeszcze lecę, i jeszcze, słuchajcie, lecę na zaplecę. Dobra, siadło, czterdzieści tysięcy dziewięćdziesiąt dwa, dziewięćdziesiąt jeden jest, jest i dziewięćdziesiąt, słuchajcie. No już, już sto, już trzy, dwanaście milionów H P mu zabrałem. No, powiem wam szczerze, że piętnaście milionów H P, ładnie, siadło. Siadło, nie ma bata. Yy, teraz tak, siemanko, nagrywam, pozdro al. Pozdrawiam calutką swoją gildię, czy jesteśmy top jeden, zaraz to sprawdzę. Yy, pozycja, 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 nie ma pozycji, więc zaraz to sprawdzę tu. Tak, jesteśmy top jeden. Bang, bang, bang. Wygrywamy, słuchajcie, wygrywamy i się nie poddamy. E, no i bardzo dobrze. E, mam dwieście dwudziesty trzeci poziom. No, nie jest to jakieś super osiągnięcie, ale słabo też nie jest. O kurcze. O kurde bela. Dobra, muszę troszeczkę poodświeżać, ponieważ no musi mi tu siąść zręczka. Jak mi zręczka nie siądzie, to po prostu będzie Lipson. Dobra, na zręczkę, na zręczkę. Come on. Zręczka! No niech mi siądzie ta zręczka, no come on. Come on, come on, ile może zręczka nie siadać? Dobra, ostatni raz, ostatni raz. Nie siadła? Trudno, słuchajcie, użyjemy sobie tego plus piętnaście procent. No widzę, że no, po prostu nie siada, nie? Bym tak odświeżał teraz trzydzieści razy, podejrzewam, że by się po prostu nie trafiło, bo nie mam po prostu do tego szczęścia. Dobra, ale za ten czas, słuchajcie, jeszcze możemy sobie korzystać swobodnie. No to skoro mam już te siedem milionów, to przyinwestujmy sobie, załóżmy do stu pięćdziesięciu tutaj, do stu pięćdziesięciu pięciu tutaj, zaraz już ktoś napisał. No i siemka, taksi dalej kręci, no kręcę. Dobra, hasło się nie zmieniło, no nie, dalej te same. E, dobra, tutaj do stu sześćdziesięciu tysięcy. No i jeszcze mam te dwa miliony, jeszcze milion, dobra, no to wszystko w zręczkę jeszcze. Okej, no słuchajcie, jest tej zręczki już troszeczkę sporo. Ym, no i atakujemy, teraz atakujemy, słuchajcie, ym, wieżę. Mam nadzieję, że ta wieża nam teraz siądzie dzisiaj. No super by było, ja bym się naprawdę mega ucieszył. No to zaczynamy, dwadzieścia dwa miliony H P, skacowany młynarczyk, kot, kot w butach, słuchajcie, na początku ma dwadzieścia dwa miliony, zobaczymy, ile zostanie po samym Barbarze i ile ogólnie sam Barbuś zabierze.
No ja mam nadzieję, że tutaj Barbuś poleci. Barbuś nasz pociśnie. Oj, tak średnio najeża. dwadzieścia dwa miliony w sumie tylko zabrał. To jest malutko, to jest bardzo malutko. A ten jak sypie, ale sypie. No to jest swój chłop. O, bo ten przynajmniej krytami rzuca, tamten nie rzucał nic. No ale teraz na dwóch nam zostało dwa, piętnaście milionów H P, no to taka bym powiedział średniawa, nie? Bo to już nie jest do wzięcia tak naprawdę. Chociaż w sumie tak jakbyśmy spieli dupska, to by było super, ale, ale, o, czekajcie. Czekajcie, bo tu Szczwana widzę chce się rozstrzelać, tak patrzę, patrzcie ile uników robi, patrzcie. Uuu, skubana. No, no i oczywiście kryciol, no. Unikasz, słuchajcie, tyle pod rząd i tu nagle jeb, dwa kryty i koniec. Dobra, jest dziewięć milionów, jest dziewięć milionów, to jest do wzięcia, no bo mam lepsze staty o wiele od y, Szczwanej i walę więcej od Szczwanej, to powinienem wygrać, co? Dobra. Jest pięć milionów, no kurde, ten kryt, jeszcze kilka uników, taksi, sto tysięcy, ale uniki, no uniki. Słuchajcie, na początku unika, on unika, wali ciągle unik, wiadomo, chowa się tam chłopak, a później wszystkie kryty. Jep, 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 no to, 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 to wygląda jakby to specjalnie, nie? Specjalnie było, what the fuck. Dobrze, Barbar, Barbar, postaraj się troszeczkę bardziej, chociaż te trzy cztery miliony jakbyś zabrał, to już by było super, ponieważ słuchajcie, wtedy już mamy jakąś lekką przewagę, dobra. Daj link jak znajdziesz. Eee, no link, słuchajcie, jutro już, no, jutro przecież jak udostępnię ten odcineczek, na razie tylko nagrywam. Dobra. I no nie poszło mu za dobrze, znowu dwadzieścia dwa miliony i nie powiedziałbym, że to jest dobry wynik. Yy, Maguś coś tam się stara, no to jest chłopak starający się, widać. Uuu, trzynaście sześćset, dobra. czternaście milionów H P mamy tak naprawdę trzynaście teraz na dwóch, no to już wychodzi po siedem i pół miliona przynajmniej, a nie po, e, po ile tam było? Po osiem chyba. Czy jakoś tak, no tak czy inaczej. Dawaj Szczwana, Szczwana, uniki, no poprzednim razem były uniki, teraz nie ma uników, no what the fuck is this? Ja już jedenastu milionów H P nie zabiorę, przecież to jest niemożliwe. No dobra, wszystko, wszystko w tej grze jest możliwe. Ale żeby aż tak, że aż tak pocisnąć, to nie wiem, nie wiem. Nie, bo tutaj siadają kryty na, na, na ponad dwa, ponad milion H P od, od przeciwnika. Chociaż... Chociaż, czekajcie. Spinamy piąstki, słuchajcie, spinamy.
No, ta, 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 mhm, pospinaliśmy. Dobra, trzeci atak, może do trzech razy sztuka, może zasada się tutaj teraz dobrze utrzyma. Nie, no to do czterech, no bo już jak łamiesz zasady... O, dobra, czekajcie, czekajcie, bo teraz możemy wygrać. Teraz ja jestem sta-, ja, ja teraz wierzę, że... No jakieś kryty, no come on. Teraz ani jednego kryta nie wsadził, nie? No to jest, to jest zajebiste. Aj, szkoda, szkoda, no powiem wam szczerze, szkoda, mogłoby było pięknie, ale wyszło tak jak zwykle. Dobra, odświeżę sobie jeszcze raz tutaj, dobre, chociaż tyle, ponieważ tego będę używał już od jutra, słuchajcie. Teraz tak, arena. Na arenie chyba, nie no, możemy nawet zaatakować sobie Lucky Dice. Może tym razem uda się wygrać, może się nie uda, no już dostaję kryta za milion na start, czyli już jest średnio, teraz milion sześćset, no i teraz znowu kryt, o nie, nie siadło. Ja oczywiście nie trafiłem ani jednego kryta. No dobra, no to lecimy na zwykłe lożki i teraz morderczy clown Adolfik. To jest nasz odwieczny wróg, odwieczny przeciwnik, dobrze by było go zadziorgać tam ostro, pojechać z nim, a nie się bawić jak, jak jakieś baby. No, są uniki, są uniki i jeszcze, jeszcze siadł mi kryt jakiś, więc jest szansa. Słuchajcie, ma tylko dwa i pół miliona H P przewagi. Dobrze, i robię uniki. Uniki to, słuchajcie, jest podstawa. Jest! Spokojnie, taksi, skup się. Jest! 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 Mamy kolejny unik. Dobrze, dobrze. Jest! Dobra, co prawda, słuchajcie, szczęście, ale fuck, udało się. What the fuck, taxi sense? Mhm, mhm. You see that, baby? Mhm, mhm. Dobrze, udało się, słuchajcie, a to już jest, to już jest... Wow! Ja pierdzielę, cieszę się, że mi się udało. dwieście dwudziesty czwarty poziom, no siadło. No i ile by ja bym miał z tym? czterdzieści ten procent, tak? Tak średnio. No bym powiedział średnio, no. A załóżmy, załóżmy, załóżmy. I ona ma dwadzieścia osiem. No to jakby miała tak ile? czterdzieści jeden. No dobra, to już lepiej, to już lepiej. czterysta czterdzieści, no dobra. E, Okej, słuchajcie, no to co? Lecimy dalej z lożkami. Potępiona dusza tym razem, słuchajcie, trzysta piąty poziom i to jest mag. Mag, któremu hice bardzo małe hity i który mi też nie hici jakoś mocno, z tego co widzę, ale ma H P sporo. LOL? Tak za pierwszym? Ja pierdzielę. Dobra, Taxi Dance.
Mhm, mhm. osiemdziesiąt trzy miliony hajsu, ale jak, znaczy tego, expa. Fuck me, siadło za pierwszym, słuchajcie. No ja się tego nie spodziewałem, to, to wam muszę przyznać, nie spodziewałem się w ogóle tego, że to siądzie. No ale jak już siadło, to siadło. Dobra. E, ja wymienię łuczek na nowy dla niej. O, super. sto trzydzieści pięć tysięcy, a nie, bo być może, słuchajcie, trafi się jakaś fajna broń dla jednego z naszych kumpli. Niestety nie trafiła się. No, mogłem się domyśleć, że jednak się nie trafi. E, no dobra, słuchajcie. Paska nie ma żadnego dobrego. E, no to co, próbujemy dalej, słuchajcie, już dwa lochy siadły nam teraz. No to jest niemalże niemożliwe. Wściekła dusza, słuchajcie, i to jest znowu mak. Uuu, nie będzie prosto. Nie będzie łatwo. Ajajaj, jakie kryty. Jestem nieumyty i wali z mej pyty. Ale czy... Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Chyba się troszeczkę zapędziłem, słuchajcie, teraz. osiemdziesiąt cztery procent klasera. Ja pierdzielę, znowu się udało. Ale masakra. Jakiś fart życia po prostu mnie bierze. A spróbujmy, słuchajcie, teraz zabić jeszcze raz skacowanego młynarczyka. Bo widzę, że, że się... What the fuck? Co tu się odpioje? Ja pierdzielę. Jakie chore pojebaństwo. To było popierdzielone na maksa. Ja pierniczę. Dobra, jeszcze to, to wrzucę tutaj, o Jezu, ale to za chwilę. Ja pierdzielę. Ja w to nie wierzę dalej, nie? Że to siadło. Kurde bela. Patrz ta jaki odcinek. Na początku nic nie wchodzi, a później zaczęło siekać. Szczwana Kunegunda zabrała dla skacowanego młynarczyka szesnaście pieprzonych milionów H P. Jakim cudem? To mnie nie pytajcie nawet o to. Mnie... Ja nic nie wiem, kurde. O kurde, panowie. Ale jak to siadło? Ja pierniczę. Ja pierniczę, no po prostu nie wiem. Nie wiem, jak to siadło, słuchajcie, nie pytajcie mnie. Tak czy inaczej, siły inteligencji mam już, no, dwa sto, to jest sporo, to jest niezły wynik, słuchajcie. Ale jestem w szoku, jestem w szoku po prostu. Ten odcinek jest jakiś, kurde, niezły. No, nieźle, nieźle.
Ale chłopaki normalnie tak pocisnęło, że, że aż mnie nogi bolą, no. Jestem w szoku, jeszcze dochodzę do siebie, słuchajcie, bo to, co się odrąbało, to jakaś masakra jest. To nie było normalne, słuchajcie. Jeszcze tutaj plus jeden. What the fuck? Czemu mi to dopiero teraz dało? No nie wiem. Czy ja muszę o tak popatrzeć po ziomkach, żeby mi dawało tego? Chyba nie, no to jest akurat chore. No nie, nie daje mi nic. Tak czy inaczej, słuchajcie, jeszcze raz powiem, jestem po prostu w mega szoku. Ciekawe, czy mam te rękawice. No nic, słuchajcie, yy, będę was zapraszał na kolejny odcineczek, z tym, że ja bym chciał jeszcze trafić, yy, ja bym chciał jeszcze trafić... No, nie trafi się. Coś tak czuję, że marnuję tylko grzybki, ale no już po takim odcineczku to słuchajcie, już można, nie? Po prostu to, co się odrąbało, to była jakaś chora fikcja. Zręczność, dobra, wytrzymałość znowu. Jest! Jest, siadło, ale po jakim czasie? Ale jestem w szoku. No dobra, e, słuchajcie, dzisiaj przeczytamy sobie jeszcze wiadomości. Ja jeszcze się napiję. No mam pięć milionów H P. Niestety, słuchajcie, albo w sumie, w sumie, słuchajcie, to można jechać dalej. Możemy jechać dalej. Dlaczego? Już wam mówię, słuchajcie, bo ja już nie będę kupywał mm, mikstury żywotności, a trzeba będzie na następnym odcineczku jeszcze jechać dalej, tak? E, no dobra, mamy tym razem... E, tym razem mamy fajnego tego, wojowniczka. Zobaczymy, czy nam siądzie. E, będziemy, słuchajcie, dziś atakować do oporu. To będzie taki jeden mocny odcinek, z tego względu, że, słuchajcie, ja już nie będę kupywał mie-, nieśmiertelki później i chcę dzisiaj wszystko wykorzystać do, do takiego pełna, nie? E, żeby, żeby może tam siadło. No, no siadaj, dawaj. Super taksi, widzicie? To są kryty, to są kryty masta. Dawaj, ale widzicie, jak zainwestowałem troszeczkę w siłę, to już pomaga. Jest! Pominęłem, a taxi dance, no tak. Udało się, zajebiście, słuchajcie, zajebiście. Ale nie, dzisiaj mam jakiegoś farta, naprawdę, naprawdę mam jakiegoś farta. No jak za mało złota? Um, no nieważne. E, nieważne, słuchajcie, to dajemy dla naszej szczwanej. U, ona tutaj też ma nie, nie słabe rękawice, nie, nie, nie. Dobra, już sprzedam to, bo chcę mieć teraz szybko ten, ten. Yy, dobra. No i cóż, słuchajcie, lecimy dalej. Lecimy dalej, żeby się nie bawić, po prostu lecimy dalej, bo ten odcinek ma być wyjątkowy, po prostu ma być zarąbisty. Mm, dobra, mamy tym razem, yy, kurczę, tego.
E, to jest zwiadowca, słuchajcie, i ze zwiadowcą będzie już kiepsko. No tym bardziej, że, że uniki. Ale damy radę, chyba nawet teraz dam radę. Powinienem. Nie, niestety nie siadło, ale dobra, próbujemy dalej, próbujemy jeszcze raz. O, no come on, come on. Gdzie tam dziewięć milionów H P? To niemożliwe. Panie, sześć... Ej, no co jest? Czy ona unika więcej ode mnie? What the fuck? No cztery miliony, come on, come on, dwa miliony, come on, come on. Tyle grzybów, tyle grzybów, słuchajcie, marnuję. Ale, ale ja, bo ja wierzę, bo ja wierzę, że ja dam radę. Bo ja wiem, no dwa miliony, no dwa miliony. Jest! Jest! Tak! Siadło! Taxi dance! Wyrąbane już nawet, fuck! Dobra, siadło, no to się liczy, słuchajcie, jak już siada, jak już siada, to niech siada, nie? I nie narzekać. No dobra. Yy, mamy, słuchajcie, kolejnego przeciwnika. Tym razem to jest Awatar Legenda Panga. I to jest znowu, znowu wojownik, czyli, czyli jest do, do urąbania. Ślicznie, ślicznie, po prostu ślicznie. No i o to chodzi. O to chodzi, słuchajcie, pięknie. Dobra, teraz ja to wrzucam dla... Tak, temu już mogę to wrzucić. E, teraz dam dla tego, tak. I e, za chwilę obejrzymy sobie walkę gildii, ponieważ jakaś miała miejsce. Aha, no nieważne. E, tak czy inaczej, słuchajcie, jadę dalej. Rozkręciłem się i dzisiaj, słuchajcie, nie mam zamiaru stopować. Lecimy dalej. Lecimy zając i jeż. I to jest, słuchajcie, znowu zwiadowca, którego nie uda nam się. No dobra, może go już odpuścimy. Męczy dusza, słuchajcie, męczy dusza nas interesuje. I to jest zwiadowca z trzysta dwusetnym poziomem. Ale ja mu się nie dam. Ja wierzę, że, słuchajcie, taksi dzisiaj poleci. Taksi dziś poleci. Mówię wam, poleci. No, spokojnie poleci. Jeszcze poleci. Jeszcze poleci. No come on, come on, come on, come on. Come on, come on, come on. Dawno nie wydałem tyle grzybków na jednym odcineczku i powiem wam szczerze, że będę tego pewnie później żałował. No, ale nic, mówi się trudno. Dobra, i jeszcze raz. A, fuck, jeszcze raz. No come on, jeszcze raz. Jeszcze raz. Ja jestem uzależniony od tej gry. Nowy taksi. Nie, dobra, nie. Ja już kończę. Trzymajcie się wszyscy bardzo mocno i do następnego odcineczka. Siemka.